No hej, teraz mamy do rozwiązania kilka zadań z niewiadomą x. Spróbujcie rozwiązać to samodzielnie, a w razie problemów kontynuujcie z oglądaniem tego filmu. Zaczynamy od podpunktu A. Pamiętacie, że x przenosimy na jedną stronę, a liczby na drugą, więc wydaje mi się, że najlepiej będzie, jeżeli tego x przeniesiemy tutaj, a tą liczbę tutaj. Więc mamy tutaj x po tej stronie, tego przenosimy na drugą stronę, tutaj był znak minus, więc zamieniamy na znak plus, dajemy znak równa się, z tej strony znaku równa się było już sześć, teraz przenosimy czwórkę, tu był znak plus, zamieniamy, więc będzie minus. Tutaj mamy dwa x, a tutaj dwa. Czyli teraz dzielimy obie strony równania przez dwa i tutaj będzie x to się równa jeden. Przechodzimy do podpunktu B. X zostawimy z lewej strony, więc będzie cztery x. Tego x przerzucamy, zmieniamy znak, czyli będzie minus x. Dajemy znak równa się. Z tej strony była liczba dwanaście, więc ją przepisujemy, a z tej strony była liczba plus trzy, ale jak ją przeniesiemy, to będzie minus trzy, więc wpisujemy minus trzy. Obliczamy, zostaje nam trzy x, a tutaj dwanaście minus trzy to dziewięć. Musimy podzielić obie strony przez trzy i zostaje nam, że x to się równa trzy. Tutaj jeżeli przeniesiemy cztery x na lewą stronę i zmienimy znak, to będziemy mieć minus cztery. dwa minus cztery to będzie minus dwa, więc to by było lekkie utrudnienie, ponieważ dostaniemy liczby ujemne, więc wydaje mi się, że lepszym rozwiązaniem tutaj będzie przeniesienie xów na prawą stronę, a liczb na lewą stronę. I robimy to następująco. Tutaj była już jedynka, więc ją zostawiamy, a tą dziewiątkę, właściwie minus dziewiątkę, przerzucamy na lewą stronę i zmieniamy znak, więc będzie plus dziewięć. Dajemy znak równa się, z tej strony mieliśmy cztery x, więc przepisujemy, a z tej strony było dwa x, przenosimy na drugą stronę, więc zmieniamy znak i mamy minus dwa x. Obliczamy, jeden plus dziewięć to jest dziesięć, to się równa cztery x odjąć dwa x to jest dwa x. Dzielimy obie strony równania przez dwa i wychodzi nam, że x to się równa pięć. W podpunkcie D możemy x przenieść na lewą stronę, a liczby na prawą. Mamy tutaj trzy x, przenosimy plus x, zamieniamy znak, czyli będzie minus x, dajemy znak równa się, z tej strony było osiem, więc przepisujemy, z tej strony plus dwa, przenosimy na drugą stronę, więc zmieniamy znak, obliczamy, tu zostaje nam dwa x, a tutaj sześć, dzielimy obie strony przez dwa, czyli wychodzi, że x równa się trzy.
Przechodzimy do podpunktu E. Jeżeli tutaj przenieślibyśmy na lewą stronę cztery x, to mielibyśmy x ujemne, dlatego przeniesiemy x na prawą stronę, a liczby na lewą. Tutaj mamy minus dwa, więc wpisujemy minus dwa i to czternaście przenosimy na lewą stronę i zmieniamy znak, więc będzie plus czternaście. Dajemy znak równa się, tutaj było cztery x, więc przepisujemy i tego x zamieniamy znak, więc będzie minus x. Minus dwa plus czternaście. Na chwilę obecną pewnie ciężko Wam coś takiego obliczyć, dlatego możemy to zamienić miejscami i zapisać to w ten sposób, że czternaście minus dwa to się równa cztery x minus x to jest po prostu trzy x. Tutaj zostanie nam dwanaście, to się równa trzy x. Teraz dzielimy przez trzy i wyjdzie, że x to się równa cztery. Teraz przenosimy x na lewą stronę, liczby na prawą stronę. trzy x minus x to się równa, tu mieliśmy już trójkę, więc przepisujemy, tutaj było minus trzy, więc po przeniesieniu będzie plus trzy. Tutaj będziemy mieć dwa x, a tutaj sześć. Dzielimy obie strony przez dwa i wychodzi, że x to się równa trzy. Tutaj przeniesiemy sobie x na lewą stronę, liczby na prawą. Przepisujemy pięć x i przenosimy trzy x, zmieniamy znak, więc będzie minus trzy x. To się równa, tutaj mieliśmy szóstkę, więc przepisujemy. Minus dwa przenosimy i zmieniamy znak, więc będzie plus dwa. pięć x odjąć trzy x to jest dwa x, a tutaj sześć plus dwa to osiem. Dzielimy obie strony przez dwa i wychodzi, że x wynosi cztery. W ostatnim podpunkcie warto byłoby przenieść x na prawą stronę, ale ja chcę Wam pokazać coś innego, więc zostawimy to z tej strony. Więc będziemy mieć minus dwa x i teraz tego x przenosimy tu, a liczbę przenosimy na prawą. Więc skoro x przenosimy na lewo, to zmieniamy znak, czyli będzie minus x, a z prawej strony będziemy mieli trójkę i przenosząc szóstkę zmieniamy znak, czyli będzie minus sześć. Jeżeli mamy minus dwa x i jeszcze odejmiemy od tego x, to pomniejszamy tą liczbę, czyli tak naprawdę dostaniemy minus trzy x. A z tej strony mamy trzy odjąć sześć, czyli schodzimy na minus, więc będziemy mieć minus trzy. To tak jakbyśmy mieli na przykład na dworze trzy stopnie temperatury powyżej zera. Jeżeli temperatura spadnie o sześć stopni, to wtedy mamy trzy stopnie poniżej zera. Czyli właśnie możemy sobie to wyobrażać właśnie w ten sposób, że to jest trzy stopnie poniżej zera, czyli minus trzy. I teraz, jeżeli chcemy pozbyć się tych minusów, a oczywiście chcemy, to obie strony równania mnożymy przez minus jeden. I dzięki temu pozbywamy się właśnie minusów. Minus razy minus daje nam plus, więc tu zostaje nam po prostu trzy x, a tutaj trzy.
Więc teraz, żeby otrzymać samego x, dzielimy dwie strony równania przez trzy i dostajemy, że x to się równa jeden.